Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej Konfederacji. Wraz ze mną pan poseł Krzysztof Mulawa. Szanowni Państwo, dzisiaj informujemy, apelujemy do rządu, żeby nie szedł tą drogą, a mianowicie kwestia dotyczy podniesienia podatku, więc to kolejny sposób na łatanie dziury budżetowej przez rząd Donalda Tuska i przez oczywiście ministra finansów. Tym sposobem ma się okazać nowy podatek, gigantyczny podatek, który będzie wprowadzony, można powiedzieć tak, od zaplecza dla wszystkich Polaków. Ten podatek dotyczy zmiany definicji budowli i budynku. Co się pod tym kryje? Ano, otóż to, że podatki, te nowe podatki będą dotyczyły przeróżnych przedmiotów, podmiotów, a więc takich chociażby przedmiotów jak agregaty prądotwórcze, jak serwery komputerowe, jak klimatyzatory i można by było wymieniać wręcz w nieskończoność tego typu przedmioty. Te wszystkie przedmioty najprawdopodobniej będą opodatkowane w bardzo dużej skali. Te podatki będą dotyczyły również, również fotowoltaiki. Otóż w tej chwili podatek za, za jeden megawat zainstalowanej w mocy w fotowoltaice wynosi od pięciu do dziesięciu tysięcy złotych. Według tej koncepcji, którą słyszymy, ten podatek będzie wynosił, uwaga, dziesięciokrotnie więcej. A więc jak to wygląda? Jeszcze za czasów Prawa i Sprawiedliwości rząd, politycy zachęcali do tego, aby inwestować w farmy fotowoltaiczne. Wielu przedsiębiorców wręcz się przebranżowiło, e, zainstalowało farmy fotowoltaiczne. Wiele przecież gospodarstw domowych posiada tak zwaną fotowoltaikę. I jakie są teraz e, tego konsekwencje? Otóż podatek może wynosić aż dziesięć razy tyle. Uderzenie w polskich przedsiębiorców, bo tak jest najłatwiej uderzyć polskich przedsiębiorców, bo przecież oni dadzą sobie jakoś radę. Tak zazwyczaj twierdzą politycy, tak zapewne w głowie ma poukładane minister finansów i do takich sytuacji chce doprowadzić i w ten sposób łatać tą dziurę budżetową. Dziurę budżetową, którą trzeba przyznać, wywołały również rządy Prawa i Sprawiedliwości, bo przecież niespełna rok temu jeszcze Prawo i Sprawiedliwość rządziło. Ale szanowni Państwo, nie tędy droga. Należy wręcz podatki ograniczać. Podatki powinny być niskie i proste. Co więcej, nawet jeżeli już rząd chce te podatki zmieniać, to nie powinien tak Polaków zaskakiwać. A ten podatek ma być wprowadzony według założeń od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jak, szanowni Państwo, ci nasi polscy przedsiębiorcy, Nasi obywatele mają funkcjonować w tym państwie, kiedy nie wiedzą tak naprawdę za pięć, za sześć miesięcy, jakie podatki będą płacić. To jest sytuacja niedopuszczalna, to jest, można powiedzieć, chaos legislacyjny, na który nie ma absolutnie zgody Konfederacji. Podatki, jak wspomniałem, niskie, proste i oczywiste. My powinniśmy wiedzieć za dwa, trzy lata, na jakie podatki mamy być nastawieni jako polscy przedsiębiorcy, polscy obywatele. Niestety tak się nie dzieje. Apel, aby do pana ministra, do pana premiera, apel Konfederacji, aby nie iść tą drogą, aby dziurę budżetową łatać w zupełnie inny sposób, chociażby poprzez ograniczenie programów socjalnych. Oddaję głos pan poseł Krzysztof Mulawa.
Dziękuję. Zmiany przepisów będą dawały urzędom gmin możliwość naliczania dodatkowych, zwiększonych podatków od naziemnych instalacji fotowoltaicznych, uwzględniając wartości nie tylko elementy konstrukcyjne, ale praktycznie całość instalacji fotowoltaicznych. Szanowni Państwo, eksperci oceniają, że wzrost wartości podatku to nie będzie wzrost wartości podatku na poziomie troszeczkę wyższym od inflacji, czyli dziesięć, piętnaście czy dwadzieścia procent, ale to będzie wzrost podatku na, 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 na poziomie dziesięciokrotności obecnych stawek. Czy powinno się dziać tak, że polscy przedsiębiorcy są zaskakiwani w sposób fundamentalny, to znaczy, że, to znaczy ich, ich model operacyjny, model biznesowy będzie bardzo mocno musiał cierpieć z powodu nagłych decyzji urzędniczych? Tak oczywiście nie powinno być. Ale z drugiej strony pojawia się pytanie, czy można było się tego spodziewać? Otóż po trochu tak, ponieważ takie są efekty sytuacji, w których tworzy się sztuczny rynek energii, który nie jest przeznaczony dla konsumenta, a którego głównym odbiorcą ma być zamiast właśnie konsumenta ostatecznego państwo. Tak nie powinno być. Trzeba również, szanowni państwo, zauważyć, że te zmiany przepisów będą dotyczyły instalacji fotowoltaicznych, farm fotowoltaicznych, ale nie będą już dotyczyły według aktualnych przepisów, tych projektowanych przepisów, instalacji i farm wiatrowych. Tutaj pojawia się zasadne pytanie retoryczne, czy mamy przypadkiem znowu do czynienia z kolejną wrzutką i ustawą lobbingową, bo przypominam, że takową była ustawa, którą proponowała pani Hennig-Kloska z Ministerstwa Środowiska i Klimatu. To była pierwsza ustawa nowego rządu i pierwsza lobbingowa. Czy teraz mamy kolejną? Wydaje się, że tak. Sytuacja na rynku energii jest taka, że z jednej strony polski rząd dopłaca do wzrostu, do rozwoju zielonej energii i całego tego, całego tego przemysłu, a z drugiej strony te same branże, w których, w których my łożymy środki finansowe z naszych podatków, są obarczane nowymi podatkami na poziomie razy dziesięć aktualnie obowiązujących. My się na to nie zgadzamy i tak jak powiedział pan poseł Bartłomiej Pejo, nie może być tak, że pan Domański chce łatać dziurę budżetową takimi nagłymi wrzutkami, które godzą w interes polskiego przedsiębiorcy. My jako Konfederacja mówimy stanowcze nie takim praktykom. Pan poseł Bartłomiej Pejo mówił, że nie tak trzeba łatać dziurę budżetową, a ja oczywiście dodam, mamy konsensus w Konfederacji, żadna, żaden, żaden budżet nie powinien zawierać dziury budżetowej. Wtedy nie trzeba będzie tego budżetu łatać. Bardzo dziękujemy. Czy są jakieś pytania? Nie ma. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.